Szczęść Boże, witam wszystkich bardzo serdecznie. Znajdujemy się w pomieszczeniu, jednym z pomieszczeń Instytutu Świętego Filipa Smaldone w Foggi. Będziemy rozmawiali dzisiaj z siostrą Suor Basilide Urbano. Jest to siostra, która została uzdrowiona za przyczyną świętego Filipa Smaldone. Suora, come ha accettato la notizia della malattia?
W 1999 roku zachorowałam na bardzo silne zapalenie oskrzeli. Leczyli mnie najpierw w domu, ale stan mój się pogarszał. Było coraz gorzej. Przewieziono mnie na leczenie do kliniki Santa Maria Świętej Maryi w mieście Bari.
W szpitalu zrobiono mi szereg badań, gdyż chcieli dokładnie wiedzieć, co mi dolega. Z wyniku badań wyszło, że mam guza, nowotwór na prawym płucu. Guz był wielkości 12 centymetrów. Kiedy o tym usłyszałam, pomodliłam się i powiedziałam do Boga, że jeśli taka Twoja wola, to ja ją przyjmę. Natomiast moim przyjaciołom i całemu zakonowi było bardzo przykro. W tym czasie dużo modliłam się do Boga za wstawiennictwem świętego Filipa. Mówiłam w modlitwie: Panie, cała jestem dla Ciebie. Niech święty Filip wstawia się za mną. Trzymałam w ręku obrazek świętego Filipa i nieustannie modliłam się. W tym szpitalu nie byli jeszcze gotowi na tego rodzaju chorobę nowotworową. I dlatego postanowiono przenieść mnie na leczenie do innego, nowocześniejszego szpitala w centrum miasta Bari. Pewnego dnia przyszedł do mnie pan doktor i powiedział: Siostro, jutro jedziemy do sali operacyjnej, dlatego że musimy wyciąć część prawego płuca przed przerzutem na lewe płuco. Kiedy to usłyszałam, odpowiedziałam: nie zgadzam się, nie tykajcie mnie. Potem doktor wyjaśniał jasno, że zrobili już wszystko, co było w ich możliwościach do tego momentu, ale operacja jest teraz konieczna, bo inaczej nie można uratować lewego płuca. Ale ja nie chciałam się zgodzić. Pielęgniarka wzięła moją kartę szpitalną i na tej karcie napisała oświadczenie. Skoro siostra nie zgadza się na operację, to my przestaniemy opiekować się siostrą. Przestaniemy siostrę leczyć. Ja podpisałam to oświadczenie w obecności wszystkich lekarzy.
Kiedy wszyscy wyszli z pokoju, ja zaczęłam modlić się i mówiłam do Boga: Panie, choćby wszyscy na świecie opuścili mnie, pozostajesz ze mną tylko Ty i ja przyjmuję wszystko to, czego Ty chcesz ode mnie. Potem zasnęłam. Następnej nocy obudziło mnie uczucie jakby ognia, takiego dziwnego ognia, który palił się we mnie. Poczułam jakby nową siłę, taką siłę, jakiej nigdy w życiu jeszcze nie miałam i nie czułam. Usłyszałam też głos mówiący, żebym wstała. Ja byłam cała obolała i nie mogłam się ruszyć, ale ten głos dodał mi sił. Pomału podniosłam się i siadłam na łóżko. Potem zaczęłam iść w stronę korytarza. Wszyscy w szpitalu uważali, że to niemożliwe, że mogę chodzić, że ja mogę się ruszać. Przecież już wszystko było przygotowane na moją śmierć. Już wszystko przygotowano do mojego pogrzebu. Do dzisiaj te rzeczy przygotowane do mojego pogrzebu razem z moją fotografią leżą w domu generalnym. Od samego rana przychodziło do mnie wiele osób, które chciały zobaczyć, co się ze mną wydarzyło, co się ze mną stało. Następnie lekarze zawieźli mnie na szereg specjalistycznych badań, w czasie których sprawdzali mój stan zdrowia. Po badaniach mój lekarz powiedział do mnie: Siostro, siostro, płuca są czyste, nie ma śladu raka, wszystko znikło. Wszyscy, którzy byli przy mnie w szpitalu, którzy słyszeli o moim wyzdrowieniu, przytulali mnie i całowali.
Tego dnia my wszyscy świętowaliśmy. Tego dnia my wszyscy byliśmy szczęśliwi.
Sembrava una festa, abbracci, baci,
To były dla mnie jakby nowe narodziny.
cose, pianti, era una cosa, sembrava una cosa che era nato non chissà che cosa.
Tak, nowe narodziny. Po około 5 latach miałam stawić się na kontrolę.
Poi dopo sono stati 5 anni sotto controllo poi. Mi andavano all'ospedale, mi pigliavano il sangue, mi facevano la laparoscopia, tutto mi facevano.
W szpitalu pobrano mi krew. Badano mój organizm, by skontrolować, czy nie ma powrotu choroby.
Poi i risultati che facevano, li sigellavano dentro a una busta e poi si partivano per Roma poi.
Następnie wszystkie wyniki badań, które mi zrobiono, włożono do koperty i wysłano do Rzymu.
E dopo 5 anni così, il Papa riconobbe San Filippo che era stato l'autore di quel miracolo.
Po 5 latach Ojciec Święty uznał te wyniki za dowód cudu, za wstawiennictwem świętego Filipa.
Prima il Signore, poi il Santo Fondatore. E allora poi, visto che il 15 ottobre è
15 października 2006 roku odbyła się kanonizacja świętego Filipa Smaldone i wszyscy pojechaliśmy do Rzymu na świętowanie tego dnia.
Suor Basilide, ma io ho sentito bene che San Filippo è venuto?
Tak, dzień po tym cudzie robiłam medytację i byłam sama.
Sì, un giorno dopo il miracolo, qualche mese così, allora, <clears throat> mentre stavo facendo la meditazione, stavo da sola, le consorelle mie stavano al piano di sopra e allora ho sentito passi nel corridoio, che era un bel corridoio, i passi di un uomo.
Usłyszałam kroki na korytarzu.
Madonna, chi viene?
Pomyślałam sobie, kto tam może iść?
Più si avvicinava, più si avvicinava. Allora ho sentito l'urgenza proprio di alzarmi e andare vicino alla porta del refettorio dove stavo.
Kto to się tam zbliża? I wtem zobaczyłam światło. Podniosłam się i podeszłam.
Prende si presenta il fondatore.
Zobaczyłam postać założyciela.
Il fondatore, un bel personale così, con gli occhi bassi, e portava in testa un cosola, un peso, e lo reggevo con le due mani, lo reggeva.
Piękną postać z głębokimi oczami. Święty Filip niósł ciężar w swoich rękach.
È arrivato vicino a me così, è sostato poco
Podszedł blisko mnie i zatrzymał się na chwilkę, a potem przeszedł do kuchni.
e ha preso la via della cucina. Io sono andata dietro, arriviamo alla metà della cucina, è sparito, non c'era più.
Ja się cofnęłam i za moment on zniknął. Już go nie było.
Io apro la porta della cucina, apro no, del giardino, apro la porta del corridoio, ma io gelavo così, non c'era un silenzio.
Szukałam go i otwierałam drzwi do kuchni, na balkon, na korytarz, ale już go więcej nie widziałam.
E dentro di me c'era
Wewnątrz mnie było coś w rodzaju złego samopoczucia.
uno scompiglio, mi sentivo male, Madonna, proprio arrivato qua vicino, tutte le volte
Czułam się źle, bo on zniknął.
Jakiś czas potem powrócił pokój do mojego serca. Tamta sytuacja, jak dobrze pamiętam, była dla mnie dużym, cudownym wydarzeniem. Tego samego wieczoru, kiedy dzwonili na mszę świętą, poszłam do kościoła. Poprosiłam o księdza. Kiedy przyszedł, zapytałam go, jak mam zrozumieć tą sytuację. Ksiądz odpowiedział: Święty Filip przyszedł do ciebie, by potwierdzić, że twój ciężar zabiera. Rano odprawiliśmy mszę świętą z wszystkimi, którzy byli tam obecni.
Suor Basilide aveva una devozione speciale a Don Filippo Smaldone?
Tak, wszyscy w naszej wspólnocie widzą wielkość naszego założyciela. Nasz święty Filip Smaldone jest jak prawdziwy mistrz, przewodnik. Jest mistrzem, nauczycielem, ponieważ on prowadzi prosto do Pana Jezusa.
Vi ringraziamo molto perché
Non so se mi sono spiegata bene,
è spiegata molto bene.
Drodzy przyjaciele, siostry i bracia w Chrystusie Panu,
nel Signore,
zapraszam Was wszystkich do uczestnictwa w Polsce w uroczystości związanych z przybyciem relikwii świętego Filipa Smaldone.
Santo Fondatore. Vi auguro
Życzę Wam wszystkiego najlepszego, życzę wszelkich łask Bożych i powodzenia w pracy codziennej. Dziękuję Wam wszystkim.
A teraz rozmawiamy z doktorem medycyny Ruggero Castriotta, który również otrzymał te łaski, został uzdrowiony za wstawiennictwem świętego Filipa Smaldone.
Jak można dzisiaj opowiedzieć całą tę historię z pańską chorobą i uzdrowieniem?
Come si può spiegare la malattia e quanti aveva lei anni aveva?
Miałem wówczas 7 lat, jak to opisałem w książce. Byłem dobrym chłopcem. Miałem dobrą opinię wśród moich przyjaciół.
W 1937 roku zacząłem drugą klasę podstawówki. Często grywaliśmy na placu katedralnym w piłkę z kolegami. Pewnego dnia, jak zwykle, graliśmy w piłkę przez około 30 minut. Było bardzo gorąco i piliśmy wodę z pobliskiej fontanny. Potem wróciłem do domu, przebrałem się, bo ubranie już było przepocone. Moja mama miała pretensje o to, że znowu grałem w piłkę. Miała pretensje, że jestem cały spocony, brudny. A przecież to było wyjściowe ubranie, tylko do kościoła, a nie do gry w piłkę nożną. W nocy miałem gorączkę. W tych czasach było tylko jedno lekarstwo, tylko aspiryna. Następnego dnia zjadłem niewielki posiłek. Dalej miałem gorączkę i zaczęła boleć mnie jeszcze głowa. Przyjaciele rodziców zaczęli przychodzić i dawać mamie dobre rady. Z powodu mojej choroby w domu zrobiło się strasznie wielkie zamieszanie. Mój tata był znanym mieszkańcem naszego miasta, Manfredonii. Tata powiedział do wszystkich, że na pewno to jest tyfus, to musi być tyfus, dur brzuszny. Na to wskazywały wszystkie objawy, które miałem. Niestety było coraz gorzej. Po 4 tygodniach pojawił się stan zapalny w moich ustach. Opiekował się mną młody lekarz. Mógł podawać mi tylko aspirynę, bo wtedy nie było jeszcze antybiotyków. Nie mogłem nic jeść, nie mogłem mówić. Cały czas w ustach miałem taki dziwny smak. Mój język był spuchnięty i miał ciemnozielony kolor. A potem mój stan się pogorszył i z języka zaczęła płynąć krew.
Mój tata i siostra, która się mną opiekowała, byli tą sytuacją, tym krwotokiem bardzo wystraszeni.
Mi portarono legato in un asciugamano, ecco, da questo amico di papà, e nello stesso palazzo abitava una dottoressa, dottoressa, mi ricordo bene, Maria Trotta o Anna Trotta, il cognome era Trotta, non lo ricordo più.
Dlatego zawołali panią doktor, chyba Annę, która mieszkała blisko naszego domu. Gdy ona zobaczyła mój stan, to powiedziała, że trzeba mnie natychmiast zawieźć do szpitala w Bari.
E porta immediatamente a Bari, là c'è un professore, poi, allora papà
Wtedy jeszcze nie było autostrad, a my nie mieliśmy samochodu.
un noleggiatore autista zoppo napoletano che faceva, era bravo, e andammo.
I tata musiał w nocy załatwić samochód, załatwić kierowcę.
La sera per andare a Bari non c'era autostrada, passò per Manfredini Savoia, mi fecero guardare dal medico Tozzi,
Gdy przybyliśmy do szpitala, lekarz próbował mnie zbadać.
il collega Tozzi. E una volta che domani ci sono al comunicorio che andiamo legato a Bari, che conosco bene, andiamo.
On oczywiście był bardzo zły na moich rodziców, że tak długo czekali z wizytą w szpitalu.
E mi portarono, stavo abbracciando noi eravamo mi portarono a Bari e sto professore
Szkody, które nastąpiły w moim organizmie, po prostu były już nie do naprawienia. A w czasie drogi krwotok z mojego języka stał się jeszcze mocniejszy.
mentre mi doveva visitare e guardare, io con stecchino di osso dei papilini praticamente per guardare per mettere disinfettante in bocca, scoppiò un'emorragia
W czasie badania lekarz nie był nawet w stanie zobaczyć mojego języka z powodu krwi. Byłem już wtedy bardzo wyczerpany. Lekarze próbowali zatrzymać moje krwawienie, no ale to nie udawało się im.
fece l'iniezione, vi dico il nome dell'iniezione, sangue stop,
W końcu włożyli mi do ust gazę, bandaże, bawełnę.
non si incollava, allora tapparono la bocca con garzo, latte, proprio compresse forte. E a un certo punto mi fecero capire, chiudi la bocca, no?
W ten sposób udało zatrzymać się krwawienie, ale bardzo ciężko mi się oddychało.
Certo, respiro con naso e e certo di stare fermo. E allora disse, no, a papà, ci accompagnato, i ragazzi no, voglio portare un'altra cosa fuori strada.
Zostałem w szpitalu razem z rodzicami, ale nie było możliwości, żeby spali razem ze mną w pokoju.
Portato urgentemente e fece il biglietto di ricovero all'ospedaletto dei bambini a Bari, che mo era l'ospedale Giovanni XXIII, allora stava in via Sicilia, un'altra strada, di fronte alla fabbrica tabacchi a Bari.
Tata musiał zapłacić za pobyt rodziców w szpitalu. Rodzice dostali miejsca w pokoju, który był kilkanaście metrów od mojej sali.
Arrivato a Bari, erano 12:30, le 2, insomma era tardi, verso tardi. E
W szpitalu jako pielęgniarka pracowała siostra Giuseppina Pastore.
il medico la sua, Giuseppina Pastore, il medico di guardia, e questo che lei
Ona należała do zgromadzenia sióstr salezjanek Świętych Serc.
mettetela a letto.
I ona widziała ten mój stan zdrowia i poprosiła o zgodę na położenie na mnie relikwii Filipa Smaldone.
Allora su Giuseppina Pastore chiese il permesso, disse: posso mettere le reliquie del nostro fondatore, cominciare la Viene la preghiera. Sì, Papà e mamma d'accordissimo, figurati.
Lekarz oraz moi rodzice zgodzili się na to.
E io, non è che io non potevo parlare perché non ero sordomuto, sentivo, non potevo parlare perché se aprivo la bocca erano guai.
Ja nie mogłem nic mówić. Byłem niemy, jak niemy. Mogłem tylko słuchać.
Stavo zitto zitto, però capivo benissimo e facevo e cominciai mentalmente a pregare, cosa che ho imparato benissimo, perché pure mo, quando prego, a me c'è in testa solo solo, la notte, mi dico il rosario mentalmente.
Byłem cicho i rozumiałem wszystko, co się dzieje. Mogłem, tak jak wszyscy, zrobić znak krzyża i modlić się w myślach. Zacząłem w myślach modlić się z wszystkimi, którzy byli w moim pokoju.
A volte dico a mia moglie qualche volta solo rosario, lo dico per conto mio e basta.
Oni modlili się nade mną za wstawiennictwem Filipa Smaldona i odmawiali różne modlitwy.
Mentre stavo così, io stavo mezzo seduto sul letto che preparavano il lettino, sentii proprio come stavo svenuto, insomma, sangue, tutto, disteso sul letto.
Mój tata w tym czasie wrócił do Manfredonii.
Allora, quel momento, preparavano tutto, papà partì e disse: vado a Manfredonia, mettete il vestito morto, vestito come mi trovavo così, pure sporco di sangue, così.
Musiał zrobić przygotowania do mojego pogrzebu. Musiał na przykład załatwić mi ubranie do trumny. Nie było najmniejszych szans na moje uzdrowienie, na moje ocalenie.
E disse che secondo me ce lo portiamo morto e mamma rimase a fianco a me e ogni tanto sorriso veniva a guardarmi, a sentire questo l'esofago, come ha detto dopo, sentiva il battito del cuore, sì.
Czuwała nade mną moja mama. Trzymała mnie za rękę, pielęgnowała do końca. Wszyscy pogodzili się ze świadomością tego, że po prostu umieram.
Allora il rischio c'era, lo dissi perché il medico di guardia, mentre dorme muore, cioè se ne va in collasso e non lo pigliamo più. Poi molto probabilmente era il 3 aprile del 1937 a Bari, l'ospedaletto dei bambini, allora si chiamava l'ospedaletto di Mussolini, che l'aveva fatta abbonato quello poi quando l'hanno sparato e tutto il resto.
To było 2 kwietnia 1937 roku w Bari, w szpitalu dla dzieci. Ten szpital wtedy nosił imię Mussoliniego.
E che è successo? Che la mattina del 4, forse era ancora presto, cioè all'alba, già era buio fuori, cominciai a svegliare.
Rano, około godziny 4, już kiedy zaczynało jaśnieć, świtać, obudziłem się i zacząłem się ruszać na łóżku.
Mi muovevo da qua, da là. Mamma, che ci stai fermo? No, non ti muovo con la testa.
Mama pytała mnie, co się stało, czego ci trzeba.
Giuseppe, che vuoi fare?
Obok łóżka stała miska i do niej zacząłem wypluwać wszystko, co miałem w ustach.
A un certo punto cominciai a tirare tutto dalla bocca.
Wyplułem wszystko, co było w moich ustach, ale tam nie było krwi.
Oh, mamma, una cosa, guarda, guarda che arriva.
Mój język był zdrowy.
Ciccio, ma non la vuoi finire? Se ti comincia a venire l'emorragia, qua ti dobbiamo tagliare la lingua per poter bloccare l'emorragia. Da allora, io, da quando non mi è stato mai comunicato il fatto della rivoluzione vaticana da parte del Madre Delia, al dicembre del 1916, nel 1916, sì,
To był cud. To był cud. Do momentu ogłoszenia na Watykanie cudu za wstawiennictwem Filipa Smaldone, o moim cudownym uzdrowieniu wiedziały tylko 4 osoby.
nessuno mai sapeva niente. 4 persone sapevano che la mia guarigione veloce sarebbe stata sicuramente riconosciuta miracolo.
To byłem ja, moja mama, mój tata i oczywiście siostra Giuseppina Pastore.
Io, mamma, papà e Sor Maria, Sor Giuseppina Pastore. Basta.
Vi ringraziamo molto per la vostra testimonianza, per la vostra spiegazione, per tutte queste cose che ha detto.
Bardzo panu dziękujemy za świadectwo, którym chciał się pan z nami podzielić.
E salutiamo, ci salutiamo.
E no, aspetta, no.